Brawo, brawo od Państwa, znakomity wynik, to, to, to pole takie, w którym ustawia się w prawdziwym curlingu kamień, nazywa się domem. A więc kamień w domu i teraz jaka będzie odpowiedź? Normalnie by trzeba było to jeszcze poczyścić, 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 rozgrzać lód i wtedy by dojechał bliżej, a zatem... Aha, to bo tutaj u panów runda rewanżu jest, umawiamy się, że trzeba, trzeba e, do trzech wygranych. Pierwszy, pierwsza runda wygrana żółtym kamieniem, no i teraz będzie odpowiedź, e, runda rewanżowa, tak? Proszę bardzo, może na, na zmianę teraz pierwszy kamień pana. Proszę bardzo. Czujemy już coraz lepiej lód, chociaż warunki są trudne, no bo... A jeszcze powiem Państwu, ostrożnie, dobrze, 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 troszkę za mocno, ciutkę za mocno. Powiem Państwu jeszcze, że lód do curlingu musi być niesamowicie e, precyzyjnie gładki. To jest wielka praca ludzi, którzy się na tym bardzo dobrze znają. No i jest tak, miarka, e, w curlingu mają taki specjalny cyrkiel do mierzenia, e, jeżeli jest wątpliwość, który kamień jest bliżej, który dalej. Tutaj dyrektor Łuczyński podobny sprzęt zastosował e, i będziemy za chwilę wiedzieli.
To jest telefonu robi?
Czerwony, tak? Czyli mamy po jeden, tak? Po jeden. No to decydująca, decydująca partia, tak? Remisem nie, nie, no w curlingu musi być rozstrzygnięcie. Gramy decydującą trzecią partię. Zwycięzca tej partii zostaje e, zwycięzcą naszego e, meczu. Bardzo proszę.
Naraz nie myślę. Się wybijać tam daje.
Brawo, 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 brawo. Świetnie, super. No, w samym domu prawie. To jest kamień. Dobra. Pięknie, coraz lepiej. No brawo, brawo. Czerwony lepszy, brawo, dziękujemy panu bardzo, curling się spodobał. Niewykluczone, że tutaj powstanie sekcja, bo dyrektor Łuczyński mówił mi, że już nawet jest zainteresowanie, aby, aby właśnie sekcja curlingu powstała w Kozienicach. Przy takim wspaniałym obiekcie jest to bardzo prawdopodobne, trzeba tylko zdobyć trochę więcej kamieni i, i wtedy będzie dobrze. I tak, proszę Państwa, kończymy naszą ceremonię, uroczystość otwarcia pierwszego sztucznego lodowiska na ziemi kozienickiej. Za chwilę będziemy mieli dla Państwa jeszcze pokaz sztucznych ogni. Od jutra oczywiście zapraszamy już na lód. Mam nadzieję, że nie będzie padał śnieg, że nie będzie tego śniegu, bo się tutaj tyle gromadziło. Życzymy miłych wrażeń tutaj na lodzie i oczywiście wszystkiego dobrego na święta także i w nowym dwa tysiące dziewiątym roku. Dziękujemy dziś za przybycie.